Nie byliśmy dawno u bażanta diamentowego. Nie wiem, zaglądaliśmy do niego na pewno w listopadzie w zeszłym roku, a potem chyba w kwietniu, jak już znosiły jajka, też ich pokazywałem. Tylko że z tych jajek, to tak szczerze, to żeśmy nic nie odhodowali sobie, bo dlatego, że zimny był. Zimna była wiosna, zimny był kwiecień, zimny był maj. Te jajka tu leżały, bo nie powiem, samiczka sporo tych jajeczek nam zniosła. Nie wiem, może około 15 sztuk tu było. Także wcale nie tak mało. Donosiła je cały czas. Natomiast, jak wspomniałem, no nic się nam nie urodziło. Mogłem te jajka zabrać sobie do inkubatora, tylko tak liczyłem na to, że może sama wysiedzi. To jest parka, którą żeśmy kupili. No w zasadzie już dorosłą parkę kupiliśmy. W zeszłym roku właśnie, też na jesieni. I ona miała młode swoje, bo ja ją kupowałem wtedy właśnie parkę z czterema młodymi. Tak jak mówię, na jesieni w zeszłym roku. I chciałem jednak, żeby miały te lęgi takie naturalne. Nie chciałem do inkubatora. A teraz troszeczkę tego żałuję. Bo tak jak mówię, nie doczekałem się w ogóle młodych. Przez to właśnie, że nie zabrałem jajek. No kogutek jest ładny. Nie chcę wchodzić do wolierki, dlatego tak staram się tego nagrywać poprzez siatkę, bo on się jednak płoszy. Nie jest to mój wychowaniec. Nie był nigdy łapany w ręce. Nie był noszony, nie był karmiony ręcznie, więc no jest taki troszeczkę półdziki, powiem. Więc wolałbym tu nie wchodzić, nie chcę go płoszyć, nie chcę go straszyć. A poza tym nie chcę, żeby mnie podrapał jednocześnie. Chociaż one i tak się już oswoiły do nas, już nie są takie jak przy zakupie, kiedy skakały no, dosłownie na sufit, na głowę. No, samczyk się widzę zawstydził. On zakrył się. O proszę, jaki wachlarz sobie postawił. Normalnie zasłania sobie głowę tym wachlarzykiem. Dajemy im codziennie zielone. To widać, jeszcze mają nawet liście. Jest mlecz. Szczególnie mlecz, bo tutaj akurat mamy taką łąkę obok nas, więc nie ma problemu. Tej łąki nikt nie kosi, więc ten mlecz cały czas rośnie i w zasadzie my tylko go rwiemy. Także sobie odrasta, ciągle młody. Także co mamy? Mamy październik, a naprawdę bardzo ładne to ziele jeszcze jest, soczyste. Jedzą, korzystają z niego. No a ziarno to zaraz powiem, co im tam podajemy. Woda to wiadomo.
Liczę już w tym roku. W tym roku to już tak jak może wspomniałem, ale jajka na pewno będę zabierał. Zostawię część jajek tej parce do wylężenia, natomiast część na pewno zabiorę sobie do inkubatora. Po prostu szkoda mi roku. Straciłem powiedzmy cały rok lęgowy. Nic, żeśmy nie odhodowali sobie. O, samczyk. Trochę się niepokoi, widzę. Ładny, bardzo kolorowy jest. A czym karmię bażanty? No, kupujemy taką mieszankę różnych, no może nie zbóż, bo tu w zasadzie zboża to nie ma. Jak widzicie, kukurydzę, słonecznik, tak jak dla papug w zasadzie. Jest sorgo, jest proso, żółte, jest tutaj kardi, ten właśnie te białe ziarenka. No tu jeszcze widzę, o, trafia się groch, bo tak samo dokupujemy takie mieszanki, co się daje gołębiom. Tam jest i rzepak wśród tych mieszanek. Także no, staram się kupować różne, różne gatunki właśnie takich ziaren, żeby miał się wybierać. Wiadomo, one tego wszystkiego nie zjadają. Nie jest tak, że siądą i wybiorą wszystko, co tu jest. Mnóstwo tego zostaje, ale wiem, że na pewno coś wyjadają. Także sobie uzupełnią tą swoją dietę. Na pewno tu jest ostropest, bo zawsze kupujemy trochę. Na pewno tu jest konopia. To zawsze z pół kilo się bierze, jakąś tam 10 kilo powiedzmy, żeby też miał jakieś tam oleiste właśnie roślinki, nie takie, które, no wiadomo, nie zawsze są one podawane w jakichś tam tych workach, co się kupuje gotowo. Taką samą właśnie mieszankę podajemy pawiom naszym, no i jednocześnie papugom. Mam również papugi, takie troszkę, powiedzmy nie większe, ale już z tych średnich. To również taką mieszankę, także kupujemy no więcej tego, żeby już było właśnie dla tych trzech gatunków ptaków. Jak widzicie, nie ma w wolierce żadnej budki, żadnego kurniczka. Te ptaki nocują po prostu na gałęziach, tak jak siedzą. Zima w tym roku była okropna, mroźna, to każdy wie, każdy pamięta. Bo było i do 30 stopni tutaj u nas na wschodzie. I te ptaki tu przesiedziały.
Cały czas na gałęzi. Także są bardzo odporne. Nie zmarzły, nawet im palce nie przymarzły, gdzie przecież to się często dzieje, na przykład u papug. Jak nocują na kratkach metalowych czy na siatkach, to właśnie wtedy odmarzają im palce. Natomiast widzę, że tu nic się nie dzieje. Nic im się nie stało, nic się nie wydarzyło. Jak mówię, bardzo odporne są na te warunki atmosferyczne. Także w hodowli są bardzo dobre. Zagląda do mnie kolega, znaczy koleżanka i zaczepia mnie. Co? Co, maluchu, co? Ciekawski.